Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieram oczywiście kalendarz adwentowy, więc chyba zaczniemy od Ambar. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj mamy. Mamy na pewno słodkiego koteczka. No i co? Otwieramy. Okej, i to jest chyba kantar, kolejny kantar, czyli już mamy od Ambar dwa kantarki. Bo w którymś poprzednim okienku mieliśmy właśnie też uwiąz, to tak jakby był do tego kantarka. Chciałam właśnie taki kantar zrobić Walaksowi. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Ma dziureczki zrobione, wszystko tak jak trzeba. Dobra, i otwieramy kolejny kalendarz. O wow, zobaczcie, są tu mega dużo różnych takich kryształków. O, pierwsze wyglądają tak. Kolejne wyglądają w ten sposób. I jeszcze mamy takie czerwone, takie dosyć świąteczne. Ładne, podobają mi się, ale nie wiem, czy użyję, szczerze mówiąc, bo raczej takich na pasku nie używam, ale ładnie wyglądają. Dobra, i teraz otwieramy dwudziestkę. Ojej, co to jest? Są to różne karabinczyki, różne wielkości. I tutaj chyba jeszcze mamy takie czarmsiki malutkie, o, w sumie urocze. Przepraszam Was za moje brudne paznokcie, ale cieniowałam konie i po prostu ta farba tak mi się wżarła, że nie mogę tego zmyć. I tak wyglądają wszystkie rzeczy, które były w tym okienku. Mega ładne są te gwiazdki, bardzo mi się podobają. Dobra, i teraz kalendarz od osoby z Facebooka. I jest to Cordeo. W takim zielonym kolorze. No, całkiem ładnie wygląda. I tutaj dwa kolejne, więc otwieramy. I tutaj w dniu dziewiętnastym mamy taką chyba kokardkę, mega fajna, fajny pomysł. Z początku myślałam, że jest to na czułek, ale nie, jest to taka kokardka i kinderka, więc zaraz sobie zjem. Kocham kinderki. I otwieramy dwudziestkę. Dobra, czyli dzisiaj... Aha, już myślałam, że to Cordeo, ale nie, jest to kolejny uwiąz. W kolorze takim niebieskim. Myślę, że fajnie pasuje do tych nauszników, bo też były takie niebieskie, więc w sumie spoko. Tak myślę, że moje konie już dosyć długo stoją w tych ogłowiach, więc je po prostu zdejmę i przymierzymy kantarki na nie. Dobra, więc przymierzmy ten kantarek fioletowy, bo właśnie dosłownie chciałam taki zrobić Walaksowi, więc w sumie dobrze, że nie robiłam. Tylko że ja chciałam zrobić bardziej z większą ilością futerka. Może ten kantar będzie troszeczkę większy. No powiem Wam, jest lepiej, jest lepiej. Mam uczucie, że ten różowy był bardziej ciasny, ale nie wiem, czy ja go zapnę.
I tak wygląda Walek w tym kantarze. No ja uważam, że on jest totalnie za ciasny na niego. Tutaj też ledwo co włożyłam. I tak on właśnie wygląda. Powiem Wam, że ja przy zamawianiu tego kalendarza od Ambar miałam możliwość wyboru rozmiaru tego. Więc y, to może być po prostu moja wina, bo po prostu mogłam wybrać zły rozmiar. I dlatego jest to troszeczkę za małe. Ale no, nie wiem. Teraz przymierzmy kantar mojego autorstwa. Powiem Wam, że to jakaś wczoraj drama, drama kantarowa wyszła, bo wstawiałam te kantary na sprzedaż. I powiem Wam, no ja byłam w szoku, jak ludzie w ogóle odebrali te kantary, bo jak widzicie, te kantary mają no ogromną regulację. Także one wyjdą naprawdę na większość koników. Yy, oczywiście są podział na A trzy i na A cztery. Ojej, ale ludzie się wręcz na mnie rzucili, że co to jest, że dlaczego taka cena. Ale wiecie, te kantary są szyte na maszynie. Mają naprawdę sporą regulację, ładnie wyglądają. Jak widzicie, tutaj jest kolejna regulacja, tutaj na dole. I wiecie, zasada jest prosta. Nie chcesz, nie kupujesz. A ludzie piszą, no naprawdę, no ja byłam w szoku. W życiu bym się nie spodziewała, że będę uczestniczyć w dramie kantarowej, bo wystawiłam kantarę za taką cenę, a nie inną. Tutaj ogólnie jest też regulacja, tak jak wcześniej już powiedziałam. I oczywiście możecie już w domu, jak kupicie ten kantar, możecie sobie to odciąć, tylko pamiętajcie, nie za daleko, tak żebyście zostawili sobie kawałek luzu, tak w razie co. Tutaj jest kolejny karabinczyk i zapinany po prostu o w ten sposób. Tu oczywiście tą górę możecie sobie regulować, jak uważacie. Ja akurat zrobię tak. Tu te boki też można oczywiście obciąć. Pamiętajcie, żeby najlepiej w tym miejscu to obcinać. Przekładacie, no i piękny kantar jest gotowy tak naprawdę. No i kantar założony. Staram się zszywać to taką nitką, która praktycznie idealnie pasuje do tego koloru. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj również regulacja, miejsce na uwiąz. Zaraz Wam też pokażę. Więc no naprawdę kantary są prześliczne moim zdaniem. A ludzie się na mnie rzucili, jakbym, no ja nie wiem. Ja byłam w szoku. W szoku jestem nadal, że ludzie tak zareagowali. Ja uważam, że to jest normalna cena. Nie uważam, żeby to było coś wygórowanego. No ale nie wiem. Także usłyszałam bardzo dużo no, negatywnych komentarzy, no w szczególności dzieci, no to wiadomo. Tutaj do kantara również dołączam taki uwiąz. Tutaj ma karabinczyk, również zszyty na maszynie i po prostu zaczepiam w taki sposób. Tutaj o. Oto kółeczko na dole. No i Super zestaw kantar plus taki uwiąz. No myślę, że ładnie wygląda. To jest akurat rozmiar A trzy, gotowy kantar w rozmiarze A cztery, więc jest troszeczkę, troszeczkę mniejszy, ale również posiada taką dużą regulację. I tutaj, i tutaj. Także no naprawdę pierwszy raz uczestniczę w jakiejś dramie. To jest drama kantarowa. <laughs> Ale no zobaczcie, no pięknie wygląda ten kantar. Szczerze mówiąc, jak się nie sprzeda, no to nic nie szkodzi, bo Walax jest, będzie z niego bardzo zadowolony. Dobra, więc teraz ubierzmy może Rose. I mam nadzieję, że ten, tą dramę kantarową w miarę wyjaśniłam. Ja nie będę się z niczego tłumaczyć, bo nie mam z czego się tłumaczyć. Po prostu uważam, że taka cena jest odpowiednia, nawet wręcz za mała, jak za pracę, w którą włożyłam w te kantary, bo są naprawdę piękne. I Wam też się podobają, bo jak wrzucam Wam jakieś kantary, to również piszecie, że są bardzo ładne. No tylko, no cóż, jeśli chcecie, to kupcie sobie tańszy kantar i nie wypisujecie do mnie, czy ta cena jest naprawdę. No tak, jest naprawdę. I tyle. <laughs> A nie mam wyczytywać jakieś dziwne komentarze, że jestem oszustką i naciągaczką. No jak ja to wczoraj zobaczyłam, co ta dziewczyna do mnie wypisywała, to szczęka mi opadła, nie? No jak można coś takiego pisać, skoro nie chcecie, nie kupujecie. I tyle. Prosta sprawa. Dobra, ubieramy teraz Rose. I już mi ktoś tam podesłał, że pojawiłam się u kilku osób na story, bo ktoś tam zadał pytanie, co sądzisz o cenach S K P Pati? Ktoś na szczęście odpowiedział, że każdy ustala tak jak chce, więc w sumie spoko, ale uuu, masakra, powiem wam. Nie wyobrażałam sobie, że będę miała taką dramę dziwną. Każdy ustala ceny takie, jak mu się podobają i tyle. Tak samo za te naczółki zapłaciłam po prawie sześćdziesiąt złotych za jeden. Więc, no nie wiem. Dla mnie to nie jest nic dziwnego, bo są przepiękne. Ale szykujcie się, tak wam powiem, szykujcie się. Nadcho- nowości nadchodzą. I tutaj odwieszam oczywiście ogłowia Rose i Walaxa. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają te naczółki. Więc proszę Was, żebyście nie wypisywali. Taka cena, jaka jest na Vinted, jest prawdziwa. O, na Rose kantar pasuje praktycznie idealnie. Ja myślę, że przyszyję jej futerko i wtedy będzie już perfekto, bez odrobinkę za duży. I tak wygląda Rose kantarko. Jak widzicie, Rose taką niewymiarowy pysk, więc tu jest po prostu duża, duża przerwa, ale myślę, że jak doszyję sobie tu futerko, to automatycznie troszeczkę mi się podniesie. Powiem Wam, że w ogóle ta społeczność hobby horse'owa jest tak toksyczna, że dla mnie to jest aż niewyobrażalne. Po tych vlogmasach to ja po prostu jestem aż w szoku. Po prostu przyszyję sobie to futerko i będzie, myślę, jeszcze lepiej wyglądał. Ale teraz mają z Walaxem totalny matching, matching kantarkowy. Tak jeszcze jak będzie miała to futerko, no to już w ogóle cudo. No zobaczcie, mega pięknie wyglądają.
Teraz tylko Rose przydałby się jakiś inny kantar, taki właśnie fioletowy. Może przymierzymy jej kantar Rose, taki stary. I ubrałam Lunie taki stary kantar Rose. Często pytacie o Lunę, dlaczego na niej nie jeżdżę, dlaczego nic jej nie kupuję. No po prostu Luna nie jest moim ulubionym konikiem aktualnie. Nie chciałabym jej sprzedać, bo po prostu jest to jeden z moich pierwszych koników, ale po prostu nie mam ochoty totalnie na niej jeździć, więc nie chcę się do tego zmuszać i nagrywać jakichś filmików, ponieważ wolę nagrywać je na przykład z Walaksem. Uważam, że Walaks jest dużo bardziej fotogeniczny i dużo bardziej łapie taką atencję ludzi, niż jak na przykład Luna. Luna oczywiście jest przepiękna, bardzo mi się ona podoba, bardzo ją lubię, ale po prostu mam do niej sentyment, dlatego nie chcę jej sprzedawać. Może zrobimy sobie jej renowację, przyszyję jej nową grzywę i tak dalej. Trochę bardziej ją wypcham, bo ona jest jednym z pierwszych moich koników, jakie robiłam i po prostu nie jest tak dopracowana jak te konie, które aktualnie robię. Myślę, że Luna bardzo pasuje w ogóle do mojego stada hobby horse'ów, więc no nie chciałabym jej sprzedawać, a pojawiają się takie po prostu pytania, nie wiem, nawet takie, piszecie czasem takie głupoty niektórzy, że skoro na niej nie jeżdżę, to muszę ją sprzedać, że mam ją sprzedać, że ktoś ją kupi, ale ja nie chcę jej sprzedawać, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie i nie będziecie, nie będziecie już tak często pytali o Lunę, bo ona ma się dobrze, jest z nią wszystko w porządku, tylko po prostu nie mam ochoty na niej jeździć aktualnie. Pytacie, czy zrobię jakiegoś hobby horse'a w jej kolorze? Tak, z chęcią bym zrobiła, tylko nie mam aktualnie właśnie takiego koloru materiału. Ale myślę, że no, moja trójka hobby horse'ów zostanie ze mną no na zawsze, tak myślę, nie? Wyglądają mega cute we trójkę. Wszyscy mają teraz matching kantarki fioletowe. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. No i co? Do zobaczenia już niedługo. Będę nagrywać teraz te vlogmasy co drugi dzień. Bardzo mało po prostu dni nam zostało do otwierania tych kalendarzy. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. No i co? Do zobaczenia już niedługo. Pa!